No i byłeś? No i fajnie? Czerwony kapturek.
Czerwony kapturku, córeczko miła, proszę, byś babcię odwiedziła. Zasiesz jej syrop od bólu ucha i słodkie krople na ból brzucha. <laughs> Uważaj po drodze, czerwony kapturku, bo wilk grasuje na leśnym pagórku. Bo wilk jest wielki, mocny, zły i ma bardzo ostre kły. No, teraz co my tutaj mamy w środku? Tutaj mamy jakieś dobre wino. Tutaj mamy jakieś rodzynki, o, gdzie z łapami? No, tutaj kiełbaski mamy jakieś, o, dobre tutaj, jabłka z Biedronki, no. Nie zjedz tego po drodze i nie pyskuj babci, no.
Jaka torebeczka. Dobrze, że mu nic nie wystaje.
Przebiera się twój brat. Tak dzisiaj rano.
My drzewa mieszkamy w lesie, różne nowiny wiatr nam niesie.
Zły wilk tutaj rozrabia. Łobuz! Jedzenie innym wykrada!
Jak cię dopadnie, to będzie źle. W las więc, uciekaj, kapturku!
Hej!
Hej ho, hej ho, do babci by się szło. Hej ho, hej ho. Zajrzał Hej ho. Zajrzę do koszyczka babcinego i zobaczę, co rodzice dali jej smacznego. Ciasta, jabłka, wino i co ino.
Wilk!
Oj, kapturku, nie rób tego, bo spotkasz wilka złego.
Przestańcie szumieć! Cisza! Jestem głodna!
Za twe marne czyny, których nie znamy przyczyny, ukarana zostaniesz srodze przez wilka o krzywej nodze.
Nie wciążajcie się patyki, bo zeżrą wnet korniki.
Bu! Ach, ta dzisiejsza młodzież od wszystkich jest mądrzejsza.
Nic nie jadłam na śniadanie. O, tam idzie mała dziewczynka. Wygląda jak malinka. Tańczy, śpiewa, podskakuje, się obżera i rymuje. Już czuję, jak wtapiam kły w jej wątróbkę. <laughs>
Wilku, wilku, wilku zły, ty masz bardzo ostre kły. Zjedz dziewczynkę, jeśli chcesz, będzie ciszej, jak ją zjesz. Yeah!
Hej ho, hej ho, do babci by się szło. Hej ho, hej ho, do babci by się szło.
Jedz.
Maniusiek, no.
Dzień dobry, dziewczynko mała. Co robisz w lesie? Sama.
Idę odwiedzić babcię, bo jest chora. Właśnie wróciła od doktora. Sama bidulka w domu siedzi i liczy na to, że ją ktoś odwiedzi. Mnie tam się wcale do niej nie spieszy. Niech się babinka tak bardzo nie cieszy. <laughs> Ty jesteś wilk? Postrach młodzieży? Co tak zęby szczerzy?
To jest wilk?
Ty nie wyglądasz na potwora.
Potworem ja nie jestem wcale. Choć jestem wilkiem, się tym nie chwalę. Jestem grzeczny, jestem miły, chcę, by dzieci mnie lubiły.
Wilczku, wilczku, mój kochany, może się dziś poganiamy? Zjedzmy razem też banany. Ojej, muszę już uciekać. Babcia na mnie czeka.
Mniam, mniam. Najpierw zjem babcię, potem dziewczynkę, już nie będę głodnym złym wilkiem.
Proszę.
Gdzie jest chatka babci? Wiecie? No gdzie? No mówcie. Wilku. Gdzie? Głośniej! Dzięki! Puk, puk!
Płapła!
To ja, Czerwony Kapturek, twoja wnuczka kochana. Przyniosłam ci dziś jednego banana, bo resztę zjadłam sama.
Co mówiłaś?
Przyniosłam ci dziś jednego banana!
A, no to wyjdź, wnuczko moja kochana. No, czekam na ciebie już od rana. Głodna jestem straszliwie. Czekam na ciebie niecierpliwie. Konia bym zjadła z kopytami. Albo nawet wilka z kłami.
Wilka z kłami? Ulala, babcia wielką buzię ma. Trochę się boję, czy jej dostoję.
Oj, kapturku mój malutki. A coś ty taki nieświeżutki? No zębów to ty dziś nie myłaś. I na pewno wino piłaś.
Wina dziś nie miałem i okropnie już zgłodniałem. I nie jestem tym dziewczęciem, lecz wielkim, groźnym zwierzęciem. A! Ale smaczna była ta babcia.
Hej ho, hej ho, do babci by się szło. Hej ho, hej ho, do babci by się szło. Hej ho, hej ho, do babci by się szło. Puk, puk!
Kto tam?
To ja, Czerwony Kapturek, twoja wnuczka kochana. Przyniosłam ci dziś jednego banana, bo resztę zjadłam sama.
Co mówiłaś?
Przyniosłam ci dziś jednego banana.
Wejdź szybko, mam na ciebie apetyt już od rana, wnuczko moja kochana.
Babciu, a dlaczego ty masz takie wielkie oczy? Jakby ci żaba miała do nich wskoczyć.
Żeby cię lepiej widzieć, kapturku kochany. Co mam do ciebie pewne plany.
Babciu, a czemu masz taki nohal wielki? Jakbyś go sobie wyciągnęła na szelki.
Żeby cię lepiej poczuć, mały smrodzie.
Babciu, a dlaczego uszu twoich wielkość taka niesłychana? Jakby ci ktoś napchał do nich siana.
Żeby cię lepiej słyszeć.
Babciu, a dlaczego masz takie wielkie zęby wystające z gęby?
Zęby mam piękne niesłychanie. Codziennie pastą błysk szoruję je całe. Żeby cię zjeść, wnuczątko moje małe. Ała.
Nie jesteś babcią moją wcale! A że w domku moim nędza już mi z głodu kiszki skręca. Pieczeń z wilka smaczna jest i zdrowa. Zaraz będzie gotowa! Ale miałam obiad wspaniały. Teraz odpocznę, żeby zęby się wyspały.
O mój Boże! Już pół godziny po 19. Już dobranocka się skończyła. A mojego dziecka jeszcze W domu! Boże święty, gdzie jest kapturek? Czy ja dobrze słyszę? Czy mnie słuch nie myli? Babcia chrapie jak to krokodyli. O Jezu! Kapturek! Boże! Boże, kapturek, co ty tu robisz?
Zjadłam babcię i wilka niemotę, co miał na mnie ochotę.
Dam ci bolesną myszkę! Wilków jest mało na świecie, dlatego ich przecie nie jecie. Kurwa, Boże, ty niedobry! Wypuść wilka z brzucha swego! Wypuść babcię kudłatego! Zaraz ty! Ja cię nauczę, ty! Już! Dawaj ty! Ja cię nauczę! Już! Wypluwaj! Wypluwaj! Jeszcze! Jeszcze! No!
Bardzo przepraszam, rozrabiałam, ale ja tylko najeść się chciałam.
Obiecaj, wnusiu, że już będziesz grzeczna. I ty, zły wilczku, też.
Przyrzekamy wszystkim tutaj obecnym. Warzywa i owoce od dziś kupujemy, nikogo więcej nie zjemy. Obiecujemy.